Chłop zrobił remix tego, Deidary 10 lat temu. Siema kochani, już lecimy. Zajebisty był ten nowy odcinek, ten najnowszy. Śmieć. <laughs> Haha, śmiecia weźmiemy kontra... Przepraszam, bałem się, że powiem coś głupiego. Ja pierdolę. I nie wiem, od czego to jest. Jak to... Moi sąsiedzi mają ze mną przesrane, wiem o tym. Jaja. Tylko odpalę jeszcze Danzo i jedziemy. Jebać Danzo! Dobra, jaram się. Jest kwiecień. <laughs> Ja mówię, co jest? <laughs> Nieźle. To nie ma sensu. Dużo osób zawiodłem. Co? Spokojnie widzowie. Spokojnie. <laughs> Haha. Ja w to nie zagram, mi się nie podoba ta gra. Nie będę robił live'a. No nic, położę się. Sieć? Ja cię nie wyganiam nigdzie. Zajebiście, oglądam. Piękny wieczór, kurwa. Ale gorący jest w ogóle. Ale możesz dotknąć. Zajebiście. To widać. Brakuje mi słowa. Nie, bo to chyba nie jest polonistycznie poprawnie, nie? Itachi. Oh, Itachi. Oh. Kakashi. Serio, zajebiste to by było. Nieciekawe. O, mogę startować jak F11. Kurde mać. Instrybutor nie strzel! Nie lubię jeść na streamach, bo dla mnie to jest niekulturalne, jak ktoś wpieprza. <clears throat> Bekanie też jest ale dobra, bekanie to już bekanie, bekanie to jest, wiesz, natura ludzka, tak? A jedzenie to możesz się wstrzymać z jedzeniem, nie musisz jeść specjalnie na streamie. Kurwa, wychodzę. Perłę kupiłem. Perła eksport, chmielowa. W opony strzelaj! W opony! Bartuś, ja naprawdę na tobie się zawiodłem. A to nie tylko ty, to z 80% widzów się zawiodło. Jak ja to oglądałem, to miałem coś takiego, że kurde, czy wszystko dobrze, dobrze ze mną, że ja to oglądam? Stwierdziłem, że jednak jest git. Gui? Gui to jest w Minecrafcie. To się chyba nie pisze Gui. To się Gaj chyba pisze, nie? G, Gu, Gui, a nie Gaj. Gui to jest w Minecrafcie. Jak robicie tekstur paka, to macie Gui. Dobra, czekajcie. Tam wygrałem. Gdzie ja mam ten telefon do Narulini? Kurde, i właśnie zgubiłem telefon do Narulini i to jest najgorsze. Ale dobra, przy telewizorze leży. Masakra. Albo nie. Walka bab. O, nie, nie, dobra, widzę, to nie jest walka bab, tylko walka brunetka kontra blondynka. No, to nie jest walka bab. <clears throat> A nie wiem, nie wiem. Co to jest, kurwa? Zajebiste to jest. Dobra, no jest. YouTube, I'm very sorry for last stream, for the last, for last stream, but this is not my perła export. O, możemy zrobić Boruto Kisame, ale nie wiem, dziwna walka, w sensie Boruto Kisame. Gdzie jest Kisame? O. Lecimy. Nie wiem, czy się liczy. No i co? No i w ogóle, kurde, my English is bad, but I have matura with angielski. Kurde, przegrałem! Kurde, przegrałem, przegrałem. Coś się chyba popsuło. Nie, no jest git, dobra. Naruto versus Gaara? Ja bym zrobił Naruto, ale nie Gaara. Naruto, ale ktoś inny. Naruto, Naruto. Nie! Rock Lee znowu kontra Sasuke. No nie, no nie, nie, nie. Kurde, ja pieprzę. Ja tu już się... Wytyfy, on się gibie. Wytyfy, wytyfy, jakim cudem on się gibie? Tyfy.
Wytyfy. No czekajcie, widzowie, bo jaja są. Żebym w instrybutor nie strzelił. No normalnie, skopa, pa, pyk. Elegancko. Wygląda jak menel. Włosy mam jak Madara. No nie rozumiem. Nie rozumiem tego. Patrzcie, bo byłem na studniówce. Nie, że coś, nie żebym się chwalił, ale ja jako jedyny z osób, które tam były na tej studniówce, miałem smoking. Ale widzowie, ja elegancko smoking, muszka. No tylko teraz jaką walkę robimy? Sakura z charakteru to trochę mi przypomina Emmę Watson, jak miałbym być szczery. Z wyglądu nie, bo brzydka jest. Sakura chtwu. Zaraz otwieram, widzowie, piwo. Piwo perła. Kurde, ta matura z matematyki to jest gówno. Ja nie wiem. Jebać matematykę? Dokładnie, dokładnie. JM, generalnie przegrałem z Rin. Przegrałem z Rin. Zajebiście, że drugi raz przegrałem z botem. Zajebiście. Gratulacje. Jajożer już po was idzie.